Siema, jeszcze przed odcinkiem chciałem przypomnieć o konkursie, który w tym momencie trwa na kanale z paroma youtuberami. Żeby wziąć w nim udział, trzeba zostawić subskrypcję na każdym kanale, który jest podany w opisie, oraz zaobserwować każdy Instagram, który również jest podany w opisie. Będzie to sprawdzane, ponieważ jeżeli ktoś nie będzie subował ani obserwował jakiegoś Instagrama, to niestety ta osoba nie będzie mogła wygrać. Oraz pamiętajcie, żeby napisać tutaj biorę udział, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie. No i to było takie przypomnienie, a my co, lecimy do odcinka. Myślałem, że to koniec mojej piosenki na TikToku, a niestety to jest dopiero początek. Dzisiaj ponownie zobaczymy sobie TikToki z moją piosenką. Będzie to już taki ostatni odcinek przed nowym sezonem, jeśli chodzi o TikToka oczywiście, bo już nie ma co tam po prostu więcej obserwować, a jestem jeszcze mega ciekawy, co tam dodano przez ostatnie chwile, a może przez ostatnie dni. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, bo lecimy po 150 tysięcy, no i co, zostawcie łapeczkę w górę oraz jeżeli chcecie mnie wesprzeć, to będzie mega miło, jeżeli wpiszecie kod Kubalo w sklepie, jak tutaj widoczny, jak sami widzicie na ekranie. A my co, lecimy do odcinka. Dobra, od tamtego momentu trochę przybyło, jak widać, filmów, bo było chyba 5000, a teraz jest ponad 14. O, ja się boję, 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 dobra, nieważne, weźmy jakąś pierwszą sobie, na przykład tego ziomka.
Doszło mi 10 tysięcy, jak cię zaobserwowałam. To wspaniale, 10 tysięcy, muszę to sprawdzić. 10 tysięcy w jeden dzień. Ja nie wierzę.
Tak, wspaniale, dokładnie, super, świetnie, niesamowicie. Ja tego typa znam, dobra, ja go znam, widziałem, że parę razy mi się wyświetlał kiedyś na dla ciebie, więc ja go skądś kojarzę, ale zobaczymy, co nagrał.
Tysięcy już wybiło na kanale, tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Moja piosenka na TikToku to zostało mi nagrywanie tego trendu, czyli inaczej doszło mi ileś obserwujących, doszło mi ileś obserwujących i doszło mi ileś obserwujących i to tak każdy. Dobra, już są pieski, więc ja już widzę, że to będzie piękny TikTok.
100 tysięcy już wybiło na kanale, tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Pro bym powiedział, pro. Nie wiem, co to jest w sumie.
Tysięcy już wybiło na kanale, tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Ktoś z weryfikacją skomentuje ten film. Zobaczymy, czy ktoś z weryfikacją skomentował film. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O kurde. Co to będzie? Co to będzie?
100 tysięcy już wybiło na kanale, tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
No dobra, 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 rozumiem. Ja naprawdę rozumiem. Ja już nie wiem, jak komentować. W Fortnite nie ma co nagrywać. Jaki dziki dancer to będzie, lecimy.
100 tysięcy już wybiło na kanale, tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Ale takich dzikich tańców to ja się kurde nie spodziewałem.
Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
No ja też się nie spodziewałem jeszcze miesiąc temu, że będę musiał nagrywać reakcje na TikToki z moją piosenką. Okej, dobra. Czy tutaj będą też dzikie dance jak w tamtym przypadku?
Tysięcy już wybiło na kanale, Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Takie dzikie densy tak 2 na 10 bym powiedział, tamty był lepsze, ale dobra, dobra, może tutaj on dopiero zostaje dzikim dancerem. O nie, doszło ci 2000 po zaobserwowaniu, no kurczę.
Że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Spróbuję dzisiaj nie oglądać kosmitów, bo już kosmitów się nie oglądaliśmy. O kurde, dobra, to będzie piękne, ja już to wiem, ja już to widzę po miniaturce.
100 tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Obserwowałeś mnie i doszło ci 1000 obserwujących? No to bardzo mi miło, że się tak u mnie rozwijacie. Za to triczek dla ciebie. Proszę bardzo.
O kurde, dobra, profesjonalista, nie, ja takiego ziomka jeszcze na TikToku nie widziałem. To chyba było najlepsze wykonanie do mojej piosenki, naprawdę, ale nie, na serio, trik pro. Ja takiego triku bym w życiu nie zrobił, także tutaj 10 na 10 daję.
100 tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Czemu piszecie, że nie jestem dziewczyną? Co byś zrobiła, jakbym zjadła homara na twoich oczach? <laughs> No właśnie, co byście widzowie zrobili? No co? No co byście zrobili, jakby taka ziomalka zjadła, czy tam ziomal, homara na twoich oczach?
100 tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Ja już nie chcę tego nagrywać, nie chcę.
100 tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy. 100 tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Oj, nieprawda, 10 tysięcy, nie 100 tysięcy, nie ma tak łatwo. O, widzimy halę, dobra, coś będzie sportowego z tego co widzę.
100 tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy.
Ja cię bananie, jaki trickshot. No tego to ja się nie spodziewałem.
100 tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Super TikTok. W sensie ja nie wiedziałem kiedyś, że ktoś będzie tańczył do moich piosenek, ale jak widać takich osób jest dosyć dużo.
Tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków.
Nie. Nie, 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 ja już mam tych opisów dosyć.
100 tysięcy już wybiło na kanale.
O kurczę, naprawdę?
100 tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Chcesz plus 100 obserwujących? No pewnie, że chcę.
100 tysięcy już wybiło na kanale.
Zaobserwuj mnie, naprawdę?
Tyle was bananków, że robimy wielką Jeszcze miesiąc temu się w życiu
O kurczę, jaki pro lifehack, no nie wiedziałem. O kurczę, boję się.
100 tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Ciekawe, jak oni się czuli, nagrywając z jakimś kosmicznym lookiem do mojej piosenki. Jaki oni błąd popełnili w tamtym momencie? Jaka maska!
Tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Potężna maska, ci powiem, na Halloween idealna.
100 tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Ciekawe, czy będzie DC. Ciężko, żeby nie było w DC, kiedy to jest niestety TikTok do mojej piosenki.
100 tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Dobra, ona oficjalnie jest najlepszą tancerką z całego naszego odcinka. Takie ruchy to nawet Mops Mokry nie ma.
100 tysięcy już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Co tu się odwala? No ja się tego nie spodziewałem na pewno. Jeden zaangażowany, drugi to tak średnio, trzeci ma wywalone. Okej, mamy kole.
Już wybiło na kanale. Tyle was bananków, że robimy wielką falę. Jeszcze miesiąc temu się w życiu nie spodziewałem, ale pełną armią my dajemy zawsze radę.
Nie wiem, jak to skomentować, naprawdę, aż tyle kosmitów widziałem, że naprawdę nie wiem, jak to skomentować po prostu. A więc to było już by wszystko w tym odcinku. Dziękuję wam, no i co, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Wbijajcie również na Discorda oraz Instagrama, które są podane w opisie. No i widzimy się w następnych odcinkach. Siemanko!